On nie wie, co to jest. Bo ja na kolanach. Bo ja na kolanach. I szczeka na mnie jak pies. Tyle dni na nich czekałem. Tyle nocy, tyle godzin. Po tych krzakach. I takie spotkanie. Boże. Przecież to jest jakaś magia. Ciekawe, kiedy się obudzę. Były cztery. Te trzy bardziej takie bojące to zeszły na bok już. A ten jeden został. I tak sobie mnie obszczekuje. <laughs> Boi się podejść, bo nie wie, co to jest. Ja na kolanach. <laughs> Boże, czym ja sobie zasłużyłem na to? Przecież to jest jakaś magia. Ale jesteś piękny. Boże, zobaczcie. Słońce wschodzi. Gdzieś tam. Przecież to jest magia. Tyle dni na was czekałem. Ale już jak się doczekałem, to już mistrzostwo. Fajnie. <laughs> Ale jesteś niesamowity.